Cześć, witam Was bardzo serdecznie w drugim już odcinku dotyczącym Tableau Prep. Poprzednio mówiliśmy o podstawowych jego funkcjonalnościach oraz krokach, jakie oferuje w celu właściwego przygotowania danych. Wiedza ta była mocno powierzchowna, ale niezbędna do przejścia do części praktycznej. Dziś przejdziemy przez wszystkie konieczne etapy do zbudowania pełnego workflow na przykładowych danych sprzedażowych dotyczących różnych regionów. Podłączymy się do danych, przyjrzymy się im nieco bliżej, dokonamy czyszczenia, użyjemy unii oraz joina, aby je prawidłowo połączyć, uruchomimy przepływ i voilà, gotowe. Zaczynajmy więc. Pierwszym krokiem, jaki musimy wykonać, jest podłączenie się do danych. Ja niezbędne pliki umieściłam w jednym folderze, ale widzimy, że dane dotyczące jednego regionu są podzielone na poszczególne lata. Idąc na skróty, możemy po prostu przeciągnąć wybrany plik. Wybrałam pierwszy, dwa tysiące piętnasty rok i wykonać tak zwaną Wildcard Union, czyli połączyć pliki sprzedażowe z wybranego regionu ze wszystkich lat. Przechodzimy do zakładki Multiple Files i wybieramy opcję Wildcard Union. Patrzymy, które pliki Tableau Prep wyszukał nam automatycznie w danym folderze, ale widzimy, że tych plików jest za dużo. Nie chcemy łączyć poszczególnych lat z regionu południowego z tymi z regionu zachodniego oraz centralnego. Zależy nam na połączeniu lat dwa tysiące piętnaście, szesnaście, siedemnaście oraz osiemnaście z regionu południowego. Dlatego musimy użyć patternu, czyli wzorca, według którego Tableau Prep ma wybierać nasze pożądane pliki. Moim wzorcem jest Orders South i konieczna gwiazdka na końcu, po to, aby zastępować poszczególne znaki tymi latami, które chcemy połączyć. Klikamy Apply i Tableau Prep łączy nam prawidłowe już pliki. W celu zaimportowania reszty plików z innych regionów możemy postąpić w podobny sposób, czyli zaznaczyć inne regiony i przeciągnąć je na nasz panel przepływu. Kiedy wszystko się już zaimportuje, możemy podejrzeć, co dzieje się w naszych poszczególnych plikach i jakie pola oferują nam one. Przejdźmy teraz do kroku czyszczenia naszych danych, ale najpierw chwilkę im się przyjrzyjmy, gdzie mogą leżeć różnice i co musimy naprawić.
Pierwszą rzeczą, która rzuca nam się w oczy, jest to, że wszystkie regiony oprócz centralnego mają pole region z nazwą. Więc musimy dorobić takie pole dla Orders Central. Dodajemy Add Step, automatycznie jest to Cleaning Step, czyli krok czyszczący nasze dane. I tworzymy pole kalkulowane, które będzie odpowiadało za nazwę regionu. Klikamy Save i mamy. Kolejnym problemem, jaki napotykamy w tym pliku, jest podział dat. We wszystkich innych plikach daty są podzielone na order date oraz delivery date. Tutaj natomiast widzimy order year, month i day. Dlatego użyjemy funkcji makeDate po to, aby utworzyć dwie pożądane daty. W ten sposób tworzymy nasze pierwsze pole order date. W sposób analogiczny postępujemy z delivery date albo ship date. Ponownie używamy funkcji makeDate i podajemy jej odpowiednie argumenty. Ship year, ship month oraz ship day. Kiedy uzyskamy już nasze pożądane pola daty, możemy usunąć te, które są nam zbędne. Używamy funkcji remove i to samo robimy dla pozostałych pól.
Przyjrzyjmy się jeszcze raz naszym danym i sprawdźmy, czy wyglądają one w porządku, czy zgadzają się typy. I widzimy, że wartość discounts jest typu string. Nie chcemy tego, dlatego będziemy musieli dokonać zmiany na number decimal. Kiedy uznamy, że nasze dane wstępnie wyglądają ok, dobrą praktyką jest nazwać krok w taki sposób, żeby przypominał nam o zmianach, które wprowadziliśmy. Ja nazwę go Dates Discount i zatwierdzę Enterem. Przejdźmy teraz do regionu wschodniego. Ponownie dodajemy Add Step, czyli Cleaning Step i przyglądamy się naszym danym. Nie podoba nam się Sales, ponieważ jest w formie string, a chcemy mieć tylko wartości liczbowe. Dlatego musimy usunąć ten przedrostek U S D, który jest na początku, a robimy to za pomocą funkcji clean remove letters. I wygląda to znacznie lepiej. Zmieniamy oczywiście na typ danych numerycznych i nazywamy krok. Ja nazwę go Sales. Przyjrzyjmy się jeszcze raz, czy wszystko wygląda w miarę rozsądnie. Możemy tutaj zauważyć, że stany są nazwane pełnymi nazwami. Sprawdźmy, jak to się odbywa w Orders Central. Również w ten sam sposób. Dodajmy krok dla Orders West i szybko wspólnie przejrzyjmy dane.
Widzimy, że pole state jest ponazywane skrótami. Dlatego musimy się tym zająć i nadać im pełne nazwy, tak żeby nie było później problemu z unią dla wszystkich plików. Będzie to nieco żmudna robota, ale przejdziemy przez to szybko razem. A Z Arizona, Kalifornia, Colorado, New Mexico. Jak widzicie, Tableau Prep potrzebuje chwilki, żeby zatwierdzić wszystkie zmiany. Oregon, Utah i ostatnie dwa. Uff, udało się. Klikamy Done, jako już zakończyliśmy nasze zmiany i nazywamy kroczek States. No i świetnie, wygląda na to, że nasze dane zaczynają nabierać już rozsądnego kształtu. Mądrym posunięciem jest jeszcze ostatnie przyjrzenie się wszystkim zmianom, jakich dokonaliśmy. Oczywiście w panelu po lewej stronie, który nazywa się Changes, możemy obserwować wszystkie zmiany i wracać do poszczególnych kroków, jeżeli chcemy się na przykład cofnąć z jakąś zmianą. I to się tyczy każdego kroku. Ok, nadszedł czas na połączenie naszych plików za pomocą unii. Możemy to zrobić, przeciągając jeden z plików na drugi z kontrolem i wybierając opcję unii, tak żeby najechało na nasze pole. I robimy to samo z pozostałymi. Add i Order South Add. W ten sam sposób. Nazywamy naszą unię All Orders.
żeby utrzymać porządek. I patrzymy, jaki jest rezultat tego połączenia. Chcemy zobaczyć, które pola nam się nie sparowały. I widzimy tutaj, że mamy pole product będące tylko dates i discounts, czyli orders central, oraz product name. Musimy to pole zmerdżować. Przeciągamy z kontrolem jedno na drugie. Pojawia nam się napis drop to merge fields. Upuszczamy i mamy pożądany efekt. To samo robimy z discounts. OK. Przeglądamy pozostałe pola i upewniamy się, że wszystko jest już OK. Ale wyobraźcie sobie, że nagle dostajecie informację, że musicie zamówienia połączyć ze zwrotami. W tym celu dodajemy ostatni plik, który będzie częścią naszego workflow. Nazywa się Return Reasons New. Przeciągamy go standardowo z kontrolem. Zastanawiamy się, których pól tak naprawdę potrzebujemy do tego, żeby wykonać nasze operacje. Zostawiamy order date, order I D, przepraszam, order I D, product I D, return reason oraz notes. Zmienię nazwę na returns ogólnie i dodam krok czyszczący add step. Patrzymy, co dzieje się w naszych polach. Order I D wygląda rozsądnie, return reason podobnie, product I D również. Przyjrzyjmy się nieco bliżej. Notes. Możemy tutaj już zauważyć na początku kilka problemów. Na przykład w tym polu mamy niepożądaną spację na początku. Dlatego możemy się z tym problemem uporać w taki sposób, że wybieramy Clean i opcję Trim Spaces. Widzimy też, że nasze pole zawiera zarówno osobę przyjmującą zgłoszenie, jak i samą notatkę. Dlatego musimy je rozdzielić na dwa oddzielne pola. Wybieramy opcję Split Values i Automatic Split. Sprawdzamy, czy Tableau Prep wykonał operację poprawnie i wygląda to dobrze. Zmieniamy nazwy Return Notes oraz Approver i przyglądamy się naszym rezultatom. Mamy jeszcze jeden problem, ponieważ ta sama osoba jest zapisywana na kilka różnych sposobów, a tego oczywiście nie chcemy, ponieważ spowoduje to zamieszanie w naszych danych. Dlatego też musimy je pogrupować. Wybieramy opcję Group and Replace, Common Characters i sprawdzamy, czy wszystkie literówki są pokryte. Wygląda to dobrze, więc klikamy Done i mamy pogrupowane pola. Nazywamy nasze pole Cleaned Notes i możemy przejść do połączenia naszych wszystkich zamówień z naszymi zwrotami. Zrobimy to za pomocą joina, którego nazwiemy Orders plus Returns. Jak widzicie tutaj w panelu po lewej stronie, automatycznie zrobiło nam joina po Product I D, ale my chcielibyśmy jeszcze dodać dodatkowy klucz, jakim będzie Order I D. Klikamy w ten nasz magiczny plusik i wyszukujemy pole, po którym chcemy się połączyć. Ok, teraz musimy zastanowić się nad typem joina. Chcemy, żeby w grę wchodziły wszystkie zamówienia, dlatego musimy zmienić typ joina na left. Nazwę mamy zachowaną, więc możemy przejść do kroku czyszczenia naszych rezultatów połączenia danych. Przyglądamy się naszym przepięknym rezultatom i usuwamy niektóre z pól, których nie będziemy używać, takich jak na przykład File Paths, Table Names, Order I D, ponieważ mamy pole Order I D jeden, które możemy nazwać Order I D, Product I D jeden. Tak jak wcześniej wspomniałam, zmieniamy nazwę i przyglądamy się naszym danym raz jeszcze. Będziemy potrzebować dwóch pól kalkulowanych. Pierwsze będzie służyło nam do tego, aby stwierdzić, czy dane zamówienie zostało zwrócone, czy nie. W tym celu tworzymy pole o nazwie returned z nazwą, z, ze znakiem zapytania i piszemy kalkulację if is null return reason, czyli jeżeli cokolwiek znajduje się w naszym polu powód zwrotu, równa się false, then yes. Wtedy oznacza to, że nasze zamówienie zostało zwrócone. Else no. End. Klikamy Save. Druga kalkulacja, której potrzebujemy, to będzie różnica w dniach od ship date do order date. Kalkulujemy to za pomocą date diffa, czyli ile dni szło nasze zamówienie. Day od order date do ship date i nazwiemy to days to deliver. Klikamy Save. Nazywamy nasz krok w logiczny sposób, tak żebyśmy później, wracając do naszego workflow, nie nie pogubili się w nazwach. Ja nazwę je clean orders plus returns. I moi kochani, nadchodzi historyczny moment, dlatego że będziemy generować nasz output. Chcemy zachować oczywiście nasze dane do pliku, czyli zostawiamy Save to File. Wybieramy odpowiednie dla nas miejsce. Ja przykładowo zapiszę je na pulpicie. Orders Returns. Wkradł mi się zły znak.
I chcemy zapisać je w formacie Hyper. Klikamy Run Flow, żeby uruchomić nasz przepływ. I w tym momencie mam dla Was świetną wiadomość, ponieważ nasze flow jest gotowe do wizualizacji. Gratuluję Wam serdecznie.